Witajcie, kochani, w Dniu Pańskim. Zatrzymujemy się przy Słowie Boga, które ma wielką moc. Ciągle czytajmy je, bierzmy je na serio i żyjmy tym Słowem. Dzisiaj fragment z Księgi Malachiasza. Bo oto nadchodzi dzień palący jak piec, a wszyscy pyszni i wszyscy wyrządzające krzywdę będą słomą, więc spali ich ten nadchodzący dzień, mówi Pan zastępów, tak że nie pozostanie po nich ani korzenia, ani gałązki. A dla was, czczących moje imię, wzejdzie słońce sprawiedliwości i uzdrowienie w jego skrzydłach. Słowo dzisiejsze bardzo ostro mówi o tych, którzy wyrządzają krzywdę i którzy mają pyszne serce, a bardzo podnosi wszystkich, którzy czczą imię Pana. I dzisiaj chcę zadać pytanie Tobie i sobie, w której grupie chcesz być? Pytanie wydaje się może niezbyt mądre, ale jednak należy odpowiadać na takie pytania życiem. Dzisiaj chcę Was zachęcić, abyśmy wypowiedzieli to proste zdanie. Panie, uchroń mnie od pychy serca. Panie, uchroń mnie od tego, że będę krzywdzić. Nie pozwól mi krzywdzić nikogo. A daj mi łaskę czcić Twoje imię i przyjąć w ten sposób uzdrowienie. Muszę Wam powiedzieć, że od kilku dni mam taką inspirację, że co wieczór klękam i w jednej modlitwie Zdrowaś Mario modlę się za tych, których skrzywdziłam. Bo wiem, że są takie osoby i proszę Pana, abym mogła zadośćuczynić, jeśli nie widzę tego, abym mogła rozpoznać, a jeśli nawet nie da mi poznać tego Pan, to proszę za te osoby. Więc podejdźmy z wielką pokorą do tego, że to ja i Ty możemy być tymi, którzy krzywdzą, którzy mają pyszne serce, ale wypowiadamy dzisiaj naszą wolę. Panie, ja chcę być w tej drugiej grupie. Nie chcę krzywdzić, nie chcę mieć pysznego serca. Strzeż mnie przed tym, a daj mi czcić Twoje imię. Prośmy Matkę Bożą, aby pomogła nam być właśnie tymi ludźmi błogosławieństwa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Życzymy Wam błogosławionej niedzieli. Pamiętajcie o lajkowaniu. Niech dużo osób dołącza do naszej rodziny zoomowej. I zapraszam Was do pieśni Twoje imię jak tarcza. Wybieramy tę grupę. Chcemy czcić imię Jezusa. Błogosławionej niedzieli.